Spokój. Na razie.
Dopóki, że tak powiem, to nie będzie gang.
No bo na razie to jest, nie wiem.
Zapomniałem,
Kolesiostwo.
O, będzie boleć.
Bo póki co to jest homoseksualna para.
Oj, a zrobił, zrobił, Słuchaj, on zrobił przysiad na parkometr. Amigo, przyznałeś się.
Amigo robi przysiad na parkometr.
Przyjemnie było, Amigo?
Amigo, jak było? Opowiadaj wrażenia.
No przybyli zjarani pod okienko.
Powiem tak, tak go zabolało, że aż za nie mówił.
Przybyli zjarani pod okienko. Przybyli zjarani pod okienko. Pukają, stukają, puść panienko, pukają, stukają, puść panienko.
Ej, a weź o te żółte te Amigo zrzuć. <laughs>
O Boże, a cóż to
Nie.
Żartowałem jakby co.
za groszkowie? O Boże, a cóż to za groszkowie?
Za Groszkowie.
Ty, coś jest! <laughs>
Burrito, ty napad jebią.
Dawajcie na drugą stronę ulicy.
Da, na drugą stronę.
Groszkowa kawaleria, proszę opuścić budynek.
Krzyk, krzyk, krzycz, krzycz, pamiętaj, krzycz.
Krzyczę, krzyczę. Groszkowa kawaleria, proszę wypierdalać.
Ała!
O, Amigo, wsiadaj.
To nie moja wina.
Co?
Gdzie on biegnie?
Ha, taser.
Nie, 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 zostaw, zostaw, nie, nie, nie.
Strzelaj z tasera.
Nie celować.
Amigo, schowaj, schowaj.
Ogień zaporowy, ogień zaporowy.
Nie celować.
Amigo, nie odstawiaj.
O, o, zrzucił go.
Zrzucił go. Gangus, gangus.
Amigo, wsiadaj. Policja się obstrała. Tak na darkwebie piszą.
Dobra, pod, podjeżdżamy pod bank.
Powiedz, że wypłacamy pieniądze za las.
Dobra, my idziemy płacić kasę.
Nie, cofka, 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 cofka.
Nie, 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 żartowałem. Chłopie.
Chodziło mi, żeby stanąć na środku, bo blokujemy ruch.
To oni mają coś szybszego i nas złapią.
<laughs> Trudno, że nas łapią.
Trudno.
Mamy w ten przewagę
Złapią?
A ja chcę jeszcze na nich pokrzyczeć.
sił. No właśnie, pokrzyczmy do nich.
Ja chcę jeszcze do nich pokrzyczeć.
Powiedz Groszkowa Kawaleria, żeby się poddali.
Groszkowa kawaleria, poddajcie się.
Do tych w środku, do tych w środku.
Inaczej was wszystkich zapierdolę.
Wyjdź, powiedz, wyjdźcie z banku z rękoma w górze, tak powiedz.
No to kurwa podjedź tamtym menelem zajebanym, bo zaraz cię uduszę.
Jadę!
Groszkowa kawaleria, proszę opuścić bank, inaczej was wszystkich rozpierdolę.
Nie, nie opuszczę!
Wypierdalaj z mojego banku.
To jest mój bank, powiedz. Powiedz, że to jest twój bank.
To jest mój bank.
Dobra, zieloni odjadą.
Zielone kurwa kolory. Groszkowa kawaleria, wypierdalać z banku.
Tam są drzwi.
Proszę się zamaskować.
Wszystkie niezamaskowane osoby proszę o opuszczenie banku, inaczej wjedzie jednostka uderzeniowa. Groszkowej kawalerii.
Ile zostało?
Macie trzydzieści sekund na opuszczenie banku. Osoby niezamaskowane i nieuzbrojone.
Dobra, zaraz opuszczamy, Groszkowa Kawaleria.
Zostaniecie rozstrzelani, jeżeli nie opuścicie banku.
Liczę.
A do policji powiedz, żeby się zamaskowali.
Policja! Los Santos Police Department, proszę się zamaskować.
Zakładnicy.
Ale że za maską schować? Jak to możliwe?
Powiedz, że zamaskowani są bezpieczni.
Zamaskowani obywatele są bezpieczni.
Papa, groszkowe kawaleria.
Gońcie ich, gońcie tych gabaniarzy!
Uciekaj, gońcie, gońcie, ale nie my, nie, zostań, zostań kurwa na napadzie, my pomagamy.
Mają się, mają się zamaskować.
Ja.
Proszę się zamaskować.
Proszę się zamaskować.
Ale wyłączyłeś megafon.
Wiem, ała!
Ała!
To moja wina.
Proszę się zamaskować, natychmiast.
No. O.
Proszę się zamaskować.
Dobra, do mnie.
Pan też. Proszę się zamaskować.
A, Boga, nie Boga.
Zamaskować się!
No
Obywatelu.
Taki
Aresztujemy zaraz cię.
Dobra, proszę podnieść ręce do góry, jest pan aresztowany przez Gruszkową Kawalerię.
Zostaw im go, jedziemy dalej, jedziemy gonić gabaniarzy.
Dobra, gonimy gabaniarzy.
E, panie policjancie, gdzie jest pościg?
Ja na zewnątrz.
Policjancie, gdzie jest pościg?
Gdzie jest pościg? Proszę jechać na pościg na, jak najszybciej. Już, już, zmykaj mi stąd.
Zakładnik, wsiadaj do mnie pan.
Zamaskowany może wsiadać do nas też.
Do kogo, do kogo? Do kogo mam wsiadać?
Kaj ich weźmiemy.
Dobra, chodźcie chłopaki, weźmiemy auto
Do Bagola.
Jeszcze jedno.
Ty, mamy duży, duży bagol, to jeszcze do bagola nie wskakują, wysiadamy.
stąd jakieś lokalne. Dobra,
Ej, wysiadamy i do bagola ich jeszcze.
Chodźcie do Bagola.
Wysiadamy.
Bagola mogę.
Wysiadajcie, wysiadajcie wszyscy.
O, strajk.
Wszyscy.
Musicie wysiąść, musisz wysiąść.
No, wysiądźcie.
Wysiądź,
Ty w białym wysiądź, bo ci zaraz strzelę z pały.
wysiądź.
Taser, pomaga.
Dobra, to, to go zabij.
Taser, nie, taser, taser, taser.
Taser, taser, taser.